Godo do was Sztigar Bonko, wielkie pozdrowienia ze Śląska. Jo sznupiaaa!
A my łonaczymy!
Witejcie, dzisiej z nami sam je Sztigar Bonko,
Siema.
kerym, kerymu zadōmy kilka pytań. Ôn dzisiej gro kōncert we Szufladzie we Chorzowie. Przyjechoł sam na hajmat.
Ja.
No i co? I chcę, ja bych chciała jeszcze dzisiaj zapytać o to, yy, skąd ta yy, jakby fascynacja twórczością Cypressa Hilla?
Mhm.
Bo we twoich szlagerach słychać, że richtig yy, brzmi to podobnie, super ci to wychodzi.
Ja, ja.
Czemu akurat Cypress Hill?
No bo ja się na tym chował. To ja od takiego bajtla się chował, to mnie słuchał tych wszystkich kaset i, i to zostało, nie? Człowiek się z tym urodzi i tak już zostało, nie? To takie spełnienie moich takich marzeń, nie?
A to richtig brzmi podobnie, super naprawdę to wychodzi.
Bo to o to chodziło, bo ja, ja, ja się zajmuję muzyką bardziej niż rapowaniem, nie?
O to chodziło. No ja.
No i ja chciał wy, wyprodukować taką płytę, co będzie brzmiało fest, jakby ją Cypress Hill robił.
Mhm.
A nie, jakby, że nigdy nie myślał, że ja nagram płytę i będę jakie koncerty robił czy coś, nie, nie, to nie w ogóle nie było w planach.
No ja.
Ja się ino to robił tylko po to, żeby to tak godało, nie? Jak Cypress, nie?
Ja. Ale żeby było po naszemu też, nie?
No. A po naszemu, ja, ja, bo ja, bo ja robił na grubie i jak tam żech robił na tej grubie, to mi się tak wymyśliło, że tam te hopy tak sznupią to tabaka jak Cypress Hill i, i, i kurzy se, nie?
No ja.
Wiesz, jako no.
No, no i no trochę inne, insze rzeczy, nie?
I, i ja, ja insze rzeczy, bo na dole nie idzie kurzyć, nie?
Ja. No.
Ale te gorole z Warszawy tego nie wiedzą.
Aha, no, to to wytnymy.
No.
No właśnie, bo czysto go do sznupać, sznupać.
<laughs> Ja.
Yy, skąd to się wzięło? No z tej gruby, ja?
Ja z gruby, no tam wszyscy godają, że sznupać, nie? A to co, że jo, bo jo nie godał dwadzieścia lat. I Jorzek poszedł na dół i już się musiał nauczyć godać, bo tam nie było tak, nie?
No ja.
No, pierwsza szychta i godo do mnie <laughs> taki przodowy, mówi, bier ten pyrlik tą wrząpi, nie? A ja, ja godom, proszę pana, ale co pan ode mnie chce? A on mówi, bier ten pyrlik tą wrząpi, bo ci na, na wyjazd zaraz pośla. No i ja się musiał nauczyć we trzy dni godać, bo jak nie, to by był wyciepany, nie?
Ale żeś to miał we krwi trochę, nie?
Trochę żech słyszał, bo wiesz, jako ja z Jastrzębia, a tam jest taki multikulti, nie?
Aha. No.
<laughs> Tam trochę ludzi jest ze Śląska i taki przyjezdni, moja rodzina jest ze wschodu na przykład, nie? Tam Zamościa i tak dalej, nie?
No to tak było dla wszystkich.
No i tak, wiesz, tu się chodziło do szkoły, to tam trochę żech podsłyszał, trochę żech znał, miał żech kumpli, co, co byli starymi tam Jastrzębiokami, to ich dziadki godały, wiesz, jako, nie? No to człowiek się tak z tym obył, a jak już poszł na gruba, to się fest musiał nauczyć, bo byłoby po robocie, nie?
No to słuchaj, to jak żeś na tej grubie się tego śląskiego uczył, to co tam było takiego, co naj, takie najważniejsze słowo? Poza, poza, poza.
Najważniejsze sznupać!
<laughs>
<laughs> Najważniejsze to było sznupać tam na, na, na dole. A no taki, no taki rzeczy, no, ja nie wiedział, to długo żeś nie wiedział, co to jest pyrlik, nie? A to zaraz, że się nauczył, zaraz na pierwsza szychta, nie?
No ja.
Pyrlik, yy, co jeszcze tam, no kurde, teraz sobie nie umiem wspomnieć tego wszystkiego, ale było takich parę rzeczy, kurde, co ja już długo nie wiedział, co to znaczy, a trzeba było się uczyć, nie?
No.
A je jakie takie śląskie słowo, co byś powiedział, że każdy to by musiał znać to słowo?
Już wiem, jest jedno takie słowo, co znaczy wszystko i nie wiadomo, to wszystko zależy od kontekstu. Onaczyć.
Ja. <laughs>
<laughs> I to jest coś, co ja nie umiał pojąć. Mówię, weź to zaonacz, nie? On się na mnie padł, dziwo się, no i mówi, dopadł do mnie, weź tu zaonacz, to zaonacz. No mówię, co ty chcesz ode mnie, chłopie? No mówię, no godaj, żeś normalnie, co chcesz. No, no musisz to zaonaczyć, albo weź to zaonacz tam, weź tu przyonacz.
Czyli wihajster za u nas.
I ja, wihajster zaonacz, nie?
Ja.
No. I tak to właśnie ten, onaczyć, to jest takie słowo, co...
To mono będzie tytuł kolejny twojej płyty. Nie jo sznupia, jo nacza, ja.
Onaczy, jo, jo onacza.
Bo pierwsza płyta, no to Jo sznupiaj, nie?
Jo sznupia, ja.
To teraz będzie Jonacza, jak zlot, widzisz.
Jo onacza, jo onacza. No, no tak musi być, no.
To ty tam jak siedzisz w tej Warszawie, to uczysz tego roli trochę śląskiego, albo z nimi się nie idzie dogadać.
No ja... Nie, no to, troszkę się idzie dogadać, nie? A oni się śmieją, oni lubią Ślązaków.
Ja?
Oni wszyscy lubią Ślązaków, jak się godo do nich, to oni się uśmiechają zawsze, jest tak sympatycznie.
No nie rozumiem, to się uśmiechają, co mają zrobić?
No, bo,
Tak głupi do syra.
<laughs>
<laughs>
<laughs> bo muszą, myślą, że wiesz, generalnie biorą se to tak jako no, coś sympatycznego, nie? Nie tam, żeby się nie wali, no, no i tam od chujów też nie wyzywą, nie? Po, po, po śląsku, ale wiecie jako jest, no. Jakoś jak, jak się godo po naszemu, to zawsze się ten człowiek, co nie ma styczności z tym językiem, to się cieszy. No ja, ja tu jechał i mi się tu włączyło radio Fest chorzowskie i ja się tak uchachał przy tej kierownicy, a takie przyśpiewki, ja to lubię.
Ja, ja.
A ja Silesia też oglądam w domu,
O, widzicie.
O, widzisz.
ale to tak tylko czasami, bo już teraz to w disco polo grają, a już nie, nie już hajmat muzyki już tam nie uraczysz, nie?
No ja. Już nie ma tych szlagerów, co były.
Nie, już nie, no nie, no właśnie, jada na ryby czy coś takiego, no.
Ja, no albo reggae po śląsku.
Albo te, no, murzyny tancują, <laughs> jakieś takie rzeczy. To są turbosztosy, to się każdy musi obejrzeć.
No.
A jak tyś był taki richtig młodziutki, to powiedz mi, tyś tyż, no to słuchaj, ale
No dalej jest richtig młodziutki.
Jak
taki
<laughs> Nie,
bajtel.
bajtel.
no dobra, no a jak bajtel, no dobra, no, no.
<laughs> Bajtel. To ty żeś już tak miał taki szpas z muzyki, już żeś śpiewał
Grajfka.
Ja, ja, już drigoł, ja już drigoł tam do tego, ja już się puszczał, przychodził se w niedzielę z, z tego, ze kościoła, że chce na gramofon puszczał Rivers of Babylon i że udawał, że występuje, nie?
jakieś szlagiery.
Obejrzyj.
Ja, ja, to tak zawsze mi tam.
Mama nie ryczała, że za głośno śpiewasz.
No nie, mama, mama mi przynosiła, mama mi gramofon przyniosła na chałupa, wiecie jaką.
Albo z tobą śpiewała. O.
Czyli od bajtla ze muzyką, że się za pan brat.
Ja, ja, od zawsze, że moja babcia zawsze godała, że jest taki fajny, śmieszny, bo stał przy parapecie i tak udawał, że grom, nie? No, to tak jakoś, wiesz.
To gwiazda od najmłodszych lat, widzisz.
No taki muzyka, muzykant, nie?
Muzykant.
Sztigar muzykant.
Słuchaj, a jeszcze, że chciała się zapytać, my obie się chciały zapytać ciebie, yy, czy jako, że no po śląsku to śpiewasz, to mm, czy skuli tego jakby młodzież, młodzi ludzie, którzy słuchają, Jakby zbliż-, zbliżyli się do tej godki.
No. Mhm. Mhm.
Czy zauważysz jakąś różnicę, jako to było kiedyś, że kiedyś może bardziej gańba było tym młodym godać, a teraz się promuje ten śląski, nie?
No, na... No tak, że... No ja, ja pamiętam, jak, jak ja chodził do szkoły, to jak ktoś godał, nie, to tak trochę było gańba, nie, się tam z takim, ej, on godał po śląsku, to jest ze, ze wsi albo ze zekąd, nie, a nie, a nie z miasta, nie?
Mhm.
A teraz jest inaczej, nie, bo teraz wszyscy my dorośli, no i każdy, kto ma trochę oleju w łepie, to już wie, że to jest, kurde, dziedzictwo kulturowe i tu się nie ma czego wstydzić, to nie ma żadna gańba, nie? No.
Recht.
Także godka jest fajna. Ja lubię godać i by się chciał zawsze więcej nauczyć tej godki, nie? Tak, żeby ją polizać. Ale jak wiecie, jak on nie ma styczności z godką, to się trochę można człowiek odzwyczaić, nie?
Musisz se tam trochę częściej do nas zajechać.
Ja, no ja tu zawsze, jak ino, ino się gdzieś tu pojawiam, to się tutaj napawam tymi wszystkimi dźwiękami, nie?
Mhm. I jako masz nastawienie przed dzisiejszym koncertem?
No będzie richtig fajnie, nie? No jest piątek, to co mu być źle, nie?
No. No właśnie.
<laughs> No Chorzów, no same centrum, będzie dobrze zresztą, no my się znamy już tyle lat z Julką, że będzie.
Chorzów, same centrum.
Ja...
Też z nią se pogodomy, z tą Jolką.
No, proste.
No. Dziękujemy ci bardzo.
<laughs> Ja również wam dziękuję pięknie.
Super. No, no ekstra.
<laughs>